Cześć! Dziś razem rozwiążemy zadanie jedenaste z arkusza maturalnego z chemii z maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Pozostałe zadania z tego arkusza znajdziesz w osobnych filmikach. Wszystkie są zebrane na playliście Matura Maj dwa tysiące dwadzieścia pięć Chemia. Gotowy? Gotowa? No to działamy. W zadaniu jedenastym mamy informację o dwóch wodnych roztworach. Jeden wodoroortofosforanu pięć sodu, a drugi diwodoroortofosforanu pięć sodu o jednakowych stężeniach molowych. Zbadano ich odczyn za pomocą dwóch wskaźników, fenoloftaleiny oraz czerwieni obojętnej. Wyniki doświadczenia przedstawiono na poniższych zdjęciach. No to co, na początku spróbujemy rozłożyć nasze zdjęcia na części pierwsze. N A H P O cztery, fenoloftaleina, zabarwienie różowo-czerwone, czyli odczyn zasadowy. N A H dwa P O cztery, fenoloftaleina, bezbarwna, czyli odczyn kwasowy lub obojętny. Czerwień obojętna czerwona, więc odczyn kwasowy. I czego oni chcą od nas w poleceniu? Wpisz do schematów wzory odpowiednich drobin tak, aby powstały równania reakcji decydujące o odczynie wodnego roztworu wodoroortofosforanu pięć sodu i diwodoroortofosforanu pięć sodu. No to zaczniemy od N A dwa H P O cztery. W N A dwa H P O cztery mamy odczyn zasadowy, czyli jon H P O cztery dwa minus musi ulegać hydrolizie anionowej. Skoro ulega hydrolizie anionowej, to znaczy, że w reakcji z wodą powstają jony O H minus i odpowiednie jony zawierające fosfor. Zapiszmy sobie najpierw to równanie reakcji, a potem dopasujemy kwas i zasadę Brønsteda po prawej i po lewej stronie. H P O cztery dwa minus reaguje z wodą, dając nam H dwa P O cztery minus i O H minus. Widzimy, że pierwszą parą będzie woda i jony O H minus. Woda ma więcej protonów, czyli będzie kwasem w tej parze. O H minusy mają mniej protonów, czyli będą zasadą. No i pozostałe drobiny. Zasada to H P O cztery dwa minus, a kwas H dwa P O cztery minus. Przejdźmy do N A H dwa P O cztery. Roztwór N A H dwa P O cztery ma odczyn kwasowy, więc jon H dwa P O cztery minus będzie ulegał dysocjacji kwasowej. Też sobie napiszmy ją pod spodem. H dwa P O cztery minus w reakcji z wodą dysocjuje na jony H trzy O plus i na jony H P O cztery dwa minus. No i teraz szukamy pary kwas-zasada. Jedną z par będzie woda i jon H trzy O plus. Więcej protonów ma jon H trzy O plus, więc on pełni w tej parze rolę kwasu, a woda będzie pełnić rolę zasady. No i pozostałe drobiny wpisujemy. Kwasem z pary numer jeden jest H dwa P O cztery minus, a zasadą H P O cztery dwa minus. Mam nadzieję, że wszystko było zrozumiałe, a jeżeli masz jakieś pytania, to koniecznie napisz je w komentarzu, z przyjemnością odpowiem. A na stronie w w w kropka szkoła chemii kropka edu kropka p l znajdziesz pojedyncze lekcje jako alternatywę dla korepetycji, comiesięczne webinary na wybrane przez Was tematy oraz kursy, w tym kurs dla najlepszych, czyli dla osób, które nie potrzebują podstaw, tylko chcą wejść na wyższy poziom i celują w wynik osiemdziesiąt procent plus. W kursie skupiamy się na trudniejszych zadaniach, myśleniu i analizie, a nie wałkowaniu podstaw. Wszystkie linki znajdziesz w opisie filmu. Więc dziękuję Ci dzisiaj za wspólną pracę i do zobaczenia w kolejnym nagraniu.